Ho, ho, ho! Zaczynamy świątecznego Overwatcha! Bum, szakalaka, wesołych świąt, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Overwatchu. Święta, wspaniały czas, czas prezentów, wszyscy się kochają, dużo fajnych rzeczy, ostatnio sobie pomogliśmy pieskom, również wy przekazaliście mnóstwo wpłat, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. W ogóle w tym roku dużo się działo, dzięki waszemu wsparciu udało mi się dotrzeć do finału Tańca z Gwiazdami. No i kochani, ostatnio Zdolny do Wszystkiego w ogóle zrobił bestsellera w przedsprzedaży, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. To są cudowne, świąteczne prezenty. Będę miał dla was dzisiaj prezent również ja, ale prezenty przygotowała dla was również najlepsza sieć w Polsce. Na przykład super przecenę na Samsunga Galaxy A siedemdziesiąt. Jak myślicie, czy może być on dwa razy tańszy, a może trzy razy, a może pięć, a może... Nie! Jest czterysta dwadzieścia dziewięć razy tańszy! Bo Samsung Galaxy A siedemdziesiąt zamiast czterystu dwudziestu dziewięciu złotych kosztuje tylko ziko. I do tego dostajecie jeszcze Tidala na sześć miesięcy za free. A jak weźmiecie sobie Xiaomi Mi dziewięć Lite, to dostaniecie opaskę Mi Smart Band gratis. A Play Now T V Box dostaniecie za jedyne dziesięć złotych. Idealne, najlepsze prezenty w Polsce na święta, tylko w najlepszej sieci w Polsce. Link do strony, gdzie znajdziecie te oraz o wiele więcej ofert, znajdziecie w opisie. A teraz, moi drodzy, niesamowita niespodzianka. Z okazji świąt rozpoczynamy pierwszy na świecie, kiedykolwiek zorganizowany, najważniejszy we wszechświecie sezon gościnnych występów innych youtuberów na Overwatchu. Teraz to ty możesz zadecydować, kto poprowadzi kolejnego Overwatcha. Pod warunkiem, że dany youtuber oczywiście się zgodzi. Na pierwszy ogień oni, młodzi, niesamowici, przystojni, obdarzeni nietuzinkowym poczuciem humoru, kolega Ignacy i requer.
Siemaneczko, witamy was serdecznie.
Yy, siemanko. Nie, czekaj, Tomek zawsze robi BUM, BUM, BUM!
E...
Witam wszystkich bardzo serdecznie na Overwatchu. Dzisiaj jest zastępstwo razem z ja i Ignacy.
Dzień dobry, i ja, i ja, i requer, witamy was serdecznie.
Dzień dobry. Yy, I tak to wygląda.
Overwatch trzydzieści trzy kropka dwa.
Memy! Dobra, memy.
Śmieszne! A mam sobie moderatora tu na grupie, kiedyś mi Tomek dał, już nie pamięta.
No. Ty, to pobanujemy ich tu wszystkich może, co?
Se pobanujemy. Pa, dziesięciolatki w dwa tysiące dwudziestym.
Jest, ale dziesięciolatki w dwa tysiące dwudziestym. To są te wszystkie osoby, które mówią Eluwina, jesieniary, alternatywki, <laughs> aha!
J B L-ki. Eluwina jesieniary!
To...
Swoją drogą to chyba a więc podniósł, że plebiscyt na młodzieżowe słowo roku to jest chyba najbardziej boomerski <laughs> festiwal, ktokolwiek wymyślił.
Hmm? Tak, tak, tak.
Nie ma nic bardziej boomerskiego. A ja sobie się śmieję, że jestem stary po prostu.
To powstaje tylko po to, żeby podbić zasięgi.
To prawda. I potem te, te posty K F C.
I później tak. <laughs> A!
O, a, a!
I później wujek Łuki chodzi z głośnikiem i J B L-kiem i słucha kamerzysty.
No, z J B L-em, no. <laughs>
Tak, słucham kamerzysty, skąd wiedziałeś? <laughs> To powinien być taki podpis. <laughs>
No, hejterzy i tak powiedzą, że to Photoshop.
Hejterzy tak powiedzą to Photoshop.
No Disunio?
Disuniu. Kocha, kochasz Disa?
Kocha, kocham Disa, ja tylko, tylko każdy.
Kurczę, każdy kocha Disa.
Kochasz Disa, kochanego <laughs> misia.
O, je tutaj, tu kochasz Disa.
No proste, że tak.
I to mam...
Disolo to jest w ogóle fajny przykład, zobacz jak ty zmienić ładnie content, co?
No, no.
Totalnie, przemiana, w sensie polski YouTube taki nie widział. A tu pa jaki przystojny kawaler.
Mata, no kurde.
Mata, no ta, wywołał dyskusję.
Kiedy każdy robi memy z małym Jodą, a ty robisz memy z młodym Matą, czyli najlepszym rapem w Polsce.
A to tak to zdjęcie sprzed dwóch lat chyba u Maty jakoś mniej więcej, nie?
Tak.
<laughs> Jakbyś tak się zastanowił w tym momencie.
<laughs> Tak, on się nie zmienia.
Ale tak, ale siedzi wysoko w na czasie cały czas.
A teraz, o, tutaj ktoś słucha nawet, bo to inteligencja wyskoczyła strasznie, jest chyba takim na razie przebojowym tym, tym kawałkiem.
No, elegancio. Jest, siedzi mocno, mocno, mocno siedzi. Jest szansa, że dwa tysiące dwudziesty będzie rokiem Maty, zobaczymy.
Tak.
No jeżeli chłop jakoś tego nie spieprzy, to ma szansę ładną karierkę zrobić, nie?
Mhm. A lubicie Matę? Napiszcie w komentarzu.
Napiszcie, czy Mata jest dobry chłopak, czy nie. Jak Sarius, powiedzcie.
Halo, sorki, nie mogę teraz rozmawiać.
To jest film! To jest film! Ktoś wykopał. Wiesz, co to jest za film?
Co to było? Ja to kojarzyłem, czy to nie było?
To jest stary trailer do G T A chyba któregoś, że on chciał zabić Isamu, czy coś tak.
Poczekaj. Okej.
My te filmy z Gimperem robiliśmy w domu.
A tak, dobra, bo to jest ten. Myślałem, że to jest jeszcze starszy, ale wtedy Tomek nie był łysy faktycznie. To jest z tej bitwy, co tam był J P Armia versus ten.
Nie był łysy. Co oni mieli? J P... Tak, i oni mieli to, kurde, z Isamu se robili.
<laughs>
Czy to było G T A, które się... Bo kiedyś Tomek robił trailer do trailera do trailera, do wszystkiego, do każdej serii.
Możliwe, że to była seria, <laughs> seria z G T A.
A seria miał jeden odcinek, więc jakby...
A były też filmiki, pamiętam, takie Ignacy oglo...
Było z mafią.
Nie, Ignacy ogląda Gimpera oglądającego Rocka, oglądającego Macia.
A, Ignacy oglądającego Mandzie... <laughs> Tak, dokładnie. Było, była cała ta ten.
<laughs>
A to były stare, fajne produkcje, to się robiło, kurde, kamerką cały dzień.
Mm, tak.
To były czasy dopiero. A teraz fajna produkcja niedługo będzie na, na YouTubie u Gimpera na kanale.
Tak, będzie.
Już jest w montażu.
Jutro o dwunastej.
Yy, a no faktycznie.
No, dzisiaj jest sobota.
To już jutro wy. A faktycznie, to jest jutro o dwunastej.
To jest jutro o dwunastej.
To bądźcie. To, to, o dobra, co się lokuje, to musimy coś zalokować.
Na kanale.
O dwunastej.
Musimy. Jutro.
Jest wielka produkcja. Bardzo wielka. Yy,
Także jutro o dwunastej wyjdźcie na ten kanał.
go.
Subskrybujcie.
I subskrybujcie mocno i dzwonkujcie wszystko.
Też. <laughs>
<laughs>
To śmieszne.
Trzeba to w firmie nakleić tutaj w kiblu.
Tak, tak, sto procent.
Ej, wydrukujemy to.
Tak, musimy.
<laughs> Kiedy wszyscy, a to młody Paris Platyną, za jaki przystojniach.
To jest Paris?
No ten uśmiech i te oczko.
No tak, to jest, tak.
No jest ten zawadiacki uśmiech.
Włosy się zmieniły, fryzurka, ale twarz została ta sama, faktycznie.
Włosy trochę tak. Ale jest zawadiaka cały czas, nie? Elegancki.
Co to jest za filmik? To jest jakiś Parisa? A.
Co, co powiedział?
No dużo, dużo bardzo powiedział.
Mhm.
Uwaga, jesteś gotów?
Mhm.
Mhm. Hm.
To jest jak ten, jak on takiego pierdka zrobił, umiesz pierdka rękami robić?
Umiem.
Tak.
Znaczy, a dobra, tak to aż nie.
<laughs> No?
Umiałem jakoś, umiałem też pod pachą było.
Pod pachą, ta, a umiesz na ręku jeszcze?
Tak.
Bo na ręku można robić tak.
Nie no, na ręku to easy, nie?
No, ale ręka jest super śmieszna.
Ale
To jest najśmieszniejsze.
co, w co się zmienia ten kanał, <laughs> ten odcinek?
<laughs> To bardzo są śmieszne rzeczy. Płacze i podkurcze, no to chyba
Czyli pod kurczę. Co to za screen? To jakiś, nie wiem.
hmm.
Fame M M A? Chyba tak.
Chyba to brytyjskie.
To brytyjskie. A to nie.
A oglądałeś w ogóle to? Ja też nie, nie wiem.
<laughs> Ktoś oglądał brytyjskie Fame M M A?
Brytyjskie nie. W sensie ja wiem, że tam się Ferrari i Malczyński.
Tam dali walkę, tak, dali walkę chyba specjalnie Polaka i Malczyńskiego.
A kto, kto się bił? Kto wygrał w ogóle? Kto wygrał w ogóle?
Polak?
Polak z Malczyńskim wygrał?
Chyba tak. Tak coś mi się kojarzy, możecie poprawić w komentarzach, jeżeli nie, ale wydaje mi się, że tak.
Nie wiem. Zdolny... O, to jest dobra, de- bardzo mądra decyzja.
O, i książkę zamawia. To jest bardzo dobra decyzja.
To pa, pa. O i od razu wszystko.
No i chłop woli lepsze rzeczy i zobaczymy, kto więcej osiągnie w życiu.
No. Dokładnie. Czy zdolny do wszystkiego, czy jakiś bawidamek, przepraszam, no.
Czy tak. No, no.
No właśnie.
Kiedy Freeze już ci nie wystarcza i robisz mimiczne miny, żeby ruchało ci czterysta pięćdziesiąt tysięcy hajsowników.
Ale z, z Wersow to tak, to tak, o.
A to Wersow. No.
Nie wiem, a ty lubisz...
Kogo wolisz, Wersow czy Kinie?
Właśnie ostatnio była tutaj duża dyskusja, czy Wersow, czy Kinia, czy pra...
No.
<laughs> która jest prawdziwą kobietą.
<laughs>
Znaczy nie wiem, ja mam tak...
Marta. Oczywiście, że Marta.
Marta?
Murcik, no proste, że Murcik.
Murcix? Tak, ty Murcix, ja ty jesteś ty Murcix.
Team Murcik, tak. Albo ta wujka Łukiego.
A Wujka Łukiego też, no.
Tak.
No przyznam szczerze, że mam trochę problem, bo tak nie śledzę na bieżąco tam całych tych kurwa tematów.
<laughs> Ja też nie. Ja też nie. Tylko tak, wiesz, z grubsza, co jest.
Ale bardzo mi się podobała dyskusja, która, która tutaj się nawiązała, że wszyscy się po prostu kłócili, czy Team Kinia, Team Wersow.
Tak, czy Team Wersow, Kina, Kinia, Murcix.
No, no.
<laughs> O, Wersow, kiedy mikser uruchomi tryb trzeci.
Znowu, ojej. <laughs> O nie.
No jak to? Mikser myślę, że jest bardzo, ma y, Murcix i jest y, porządny chłopak, który, tak.
Porządny chłopak. Porządny chłop. Porządny. Murcik?
Murcix, no.
Tak, to jest Murcik.
Chyba tak.
Nie wiem.
<laughs> Może, może tu przypisaliśmy coś komuś.
Sorry, chłopy. Nie wiem, kurde.
Zapylańsko.
Bo ja tak... <laughs>
<laughs>
Zapylańsko jest śmieszne.
Idealnie pasuje do tych memów z Wersow.
Dokładnie. <laughs> Dawaj dalej.
Psychiatra, gimplety nie mogą, <laughs> istnieją, nie mogą cię skrzywdzić gimplety.
A to na grupce wysyłali dzisiaj.
Tak.
Gimplety, a jest jeszcze Gimp Trio, zobacz, ktoś wymyślił.
O, Gimp Trio jeszcze jest.
Jest jeszcze.
<laughs> To śmieszne.
Gimplety i Gimp Trio są całkiem w pytkę. Swoją drogą. Ignacy.
Polski YouTube dwa K dziewiętnaście Ignacy. To ja powinienem być Ignacy, ty jesteś Ignacy, to yy, Ignacy.
Mandzio. Aha. No. Mandzio. M- m- dobra, to jeszcze raz, no.
Chłopaki, a to ra razem, czy ten, y, y, chłopaki, co?
No. Chłopaki?
Chłopaki?
Mniej więcej. <laughs> Nie wiem, zjebaliśmy cały...
Mandzio, czy on Freeze tu jest? I ja.
Eee, eee.
Bo to jest scenka ze Shreka, nie?
Scenka ze Shreka.
No.
Mało kto kojarzy scenę z filmu.
Tak.
Pomyślało osiem i pół tysiąca osób, że mało osób kojarzy tę scenę z filmu. Swoją drogą, ty wiesz, że Tomek chyba Shreka oglądał z trzysta razy w życiu, jak go zawsze zapytasz jakiś...
Ja też oglądałem, w sensie ja miałem, to była jedyna bajka, którą miałem na płycie wtedy jeszcze i to oglądałem, znaczy może nie milion, ale, ale tak.
Tak? Tak? Okej. Bo to jest z drugiego Shreka już, nie? To już jest z drugiego Shreka, nie? A swoją drogą, jak są hasztagi, to nie wiem, czy sobie przypominasz, jest ten hashtag Mateusz, nie? Kojarzysz?
Jest, on jest chyba ten najwięcej lajków ma, nie?
Tak, i wiesz, że ten hashtag Mateusz, tak, hashtag Mateusz powstał, słuchaj, to jest zabawne, bo...
Tam czterdzieści koła.
Yy, dokładnie teraz skumaj jaki Mateusz.
W sensie jakiś Mateusz miał tyle pierwszy lajków, tak? Ale jaki?
Teraz skumaj jaki...
Chmielarek! Mateusz.
Dokładnie tak!
Serio?
To jest dokładnie on.
Tak! O nie!
I najlepsze jest to, że to był Overwatch, który, który prowadziłem w zastępstwie z Mandziem.
A faktycznie jest, bo to jest chyba ten.
I wtedy wymyśliliśmy hashtag Mateusz.
<laughs>
I to jest Mateusz Chmielarek, który teraz mieszka w domu tiktokerów, człowieku.
O nie. Ja widziałem ten dom tiktokerów, ale...
Więc to jest... Ale to jest, człowieku, dopiero historia. Zobacz, jak to zatacza kręgi po prostu, nie?
Jezu.
No to jest magia dopiero.
Tak.
To jest magia życia.
Ale pamiętam, on był też chyba na mojej grupce aktywny, skąd go kojarzyłem jakoś, no.
Tak? Tak? Mateusza Chmielarka. A zobacz, jest też Kamil Rona, dwudziestego czwartego czerwca zrobił jeszcze więcej, pa.
On był jakoś tak aktywny w tych grupkach, a teraz widzisz.
sto dwadzieścia cztery tysiące lajków, ten wyżej, pa.
Gdzie? Kamil. To hashtag Kamil musi być.
No, Kamil jest lepszy. Inaczej, to teraz ustalamy nową rzecz. Jeżeli macie sto tysięcy lajków na waszej reakcji jakikolwiek, może być nawet wrr, albo smutno mi, jeżeli macie coś smutnego, e, to możecie zrobić reakcję hashtag Kamil.
Y. Hashtag Kamil i wtedy...
Więc czekamy, hajsownicy, czy uda wam się zrobić hashtag Kamil.
To jest chyba jedyny post, który ma tyle, nie?
Dokładnie tak, więc od dzisiaj jest hashtag Kamil poza ponad hashtagiem, hashtagiem Mateusz.
Także lajkujcie sobie nawzajem memiki, może komuś się uda.
Może komuś się uda. Spróbujmy. Roxy, Roy, a osie, że a, matematyka!
Roxy, Roy, Rosie, a że osie są i to jest tak, a było, ksyło.
Już po to do szkoły nie chodzę, żeby nie... Bzksło, o co chodzi? Ja tu ktoś jeszcze nie skończył szkoły akurat, ale to tak się składa czasem.
X D.
X D. No to, to śmie śmieszne.
No.
Jakaś babcia przede mną płaci.
Wszedłem w sklepie iPhone'em ja.
A.
No, że zdziwiony, że babcia umie w technologię.
Może taki... A, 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 a.
A, a, a. Zdolny do wszystkiego.
No, do książka. To chyba za to nie można banować, nie?
<laughs> Nie wiem, nie ma, nie ma nawet trzysta szesnaście.
<laughs> Ale chyba, chyba Gimper nie chce banować, jak, jak ma książkę, nie?
No nie dadzą mu bana, bo jest zdolny do wszystkiego.
No to mieli rację akurat.
No.
Administracja, na przykład jakbyście wykupili książkę, to byście nie otrzymywali banów, więc jakby to tylko wasz błąd z waszej strony, więc odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, czy warto wydać było te pieniądze.
Dokładnie. A już w następnym overku wszystkie posty z książkami.
Dokładnie.
<laughs> Będą teraz po tym.
<laughs> Dobrze, wrzucajcie. Było ich mało ostatnio.
<laughs>
<laughs> Dawaj, go, le lecimy dalej. Ojej, Virtus Pro, bo to jest cała seria o Virtus Pro się zaczęła.
Nie chcę. A, z Virtusami, tak.
A co się z nim w ogóle wydarzyło?
Nie wiem, ja nie jestem zupełnie sportowy. Teraz ja też kiedyś byłem, ale ja byłem bardziej lolowy, więc ja nie.
Ja tak, ja kiedyś byłem trochę jak fanboyem, byłem takim jak coś... Tak, a nie, ja lubiłem Virtus Pro jak wygrywali, ja jestem jak typowy polski kibic, a potem było, nie no co ty, to z lamusy, ale bardziej ja zawsze lubię, jak są tacy wszyscy fani, nie, ja zawsze wierny od lat, od lat, to wszystkie mecze oglądałem.
A. <laughs> No tak. I później przychodzi jakaś nowa drużyna, która wygrywa i...
Tak, przychodzi. Tak i potem, o, już dzisiaj FaZe Clan, nie? Czy FaZe chyba teraz nie jest Astralis, nie wiem, co jest teraz dobre.
No i łysy X, łysy Y, że ten, no.
Wiecie. Eee, że tego, że osie.
Że osiem.
No. Każdy hejtował W P za słabe wyniki, ale kiedy zostali wyrzuceni z organizacji, każdy stał się ich fanem.
To Virtus Pro są... No i to, to jest o czym mówiłeś, to jest to, o czym mówił Ignacy, no.
To! O, to jest topa! No inaczej, to o tym ja mówiłem, PewDiePie skopiował ode mnie, dlatego, dlatego odchodzi z YouTube'a PewDiePie, nie wiem czy wiecie.
No.
Ale tak to jest, no niestety.
Niestety.
Swoją drogą, bo jeszcze jeżeli mowa o PewDiePie, bo to mi się zawsze podoba, jak są komentarze, że kradzież montaż od Gimpera, nie? <laughs> Nie wiem, czy miałeś to, no.
Ja? Ja tak, miałem komentarze u mnie, że montujesz jak Gimper.
Dokładnie. A to zabawne.
A u Tomka były montujesz jak requer. <laughs>
Kto rozstrzygnie tę zagadkę, nie? Dobra, ten już był memasek.
Kiedy postanawiasz być kucharzem i chcesz to dyskretnie swoim fanom.
O! To jest fajny temacik.
Szczur.
Jest szczur, bo to są zawsze takie gadki, choć ja ci coś pokażę. Bo zawsze się tak gada, że ola Boga, szczur nie żyje, uuu, czekaj, tego...
Dawaj, pokaż mi coś. Nie no, Tomek mówił ostatnio, że żyje.
A to ja ci coś pokażę. Weź te słuchawy załóż.
Dawaj.
Teraz, teraz powiem tak.
Full screen.
To się nazywa Szczur Teaser Audio Poprawki na kanale The Rad Project.
A to sobie przytnę. O, o, jest na niepublicznym.
Eee, I ten kanał ma, jest na niepublicznym.
A będzie kiedyś na publicznym?
Będzie i to już niedługo.
O, to przedpremierowo oglądamy, tylko ekskluzywnie u nas.
Ale jak wszyscy, co mówią, że szczur se nie żyje, to sobie obejrzymy. Tak, ale tylko tak z dwadzieścia trzydzieści sekund obejrzymy, żeby nie było całego.
Dobra.
Tell me what happened, boy.
Mm, I don't quite remember. It was a strange night.
Grafika mi się kojarzy z jakimś takim gwin, gwintem chyba, albo, albo tak.
Darkest Dungeon. Albo Darkest Dungeon bardziej. Chyba kołysanka się zaczyna teraz, nie?
A to jest jakiś inny, bo ja widziałem ostatnio teaser na tym, ale to był chyba już wcześniej, nie? Ten jest, ten jest nowy jakiś.
Był teaser podobny, ale to jest nowy, bo był teaser na Kraków Game Days.
Okej.
Oni puścili chyba teaserek, a to jest nowy, zobacz sobie teaserek z tego.
Okay. Z grudnia, no.
Z grudnia, to jest świeżynka. siedemnastego, a osiemnastego nagrywamy, słuchajcie. Tu masz, o. Jeszcze wiem, że oni nad tym będą se pracowali i se dłubali tutaj różne rzeczy.
Mm.
I ciabach.
Bo co to ma być za gierka, słuchaj, bo ja nie jestem jakoś tak za bardzo w temacie.
To jest, wiesz co? Nie, to ja jestem...
Wiem, czym to jest ogólnie, ale czym, jaka ma być to gierka?
Generalnie, wiesz co, nie wiem, ile mogę zdradzać. Na pewno tak.
Okej.
Jest, wygląda trochę jak Rogal? Nie wiem, trochę jak Darkest Dungeon to wygląda, jeżeli chodzi o poruszenie się.
Aha.
Tam jest taki fajny system, że masz dwie mechaniki, tam intuicji i czegoś i jest tak, że w zależności od tego, jak grasz, możesz podejmować wybory.
Mhm.
Wszystko jest w ogóle w komiksach robione, pa, bo potem jak masz wybory różne, czekaj, tu, to jest, o patrz, jak, jak to wygląda.
Aha. Mhm. To jest takie komiksowe, tak. Mhm.
Wszystko jest w ten sposób. Cyk, pyk, fajny bajer, pyk
Czaję. Ej, fajne. Fajne, no.
i pyk.
I had
I potem masz jeszcze taką mechanikę, to jeszcze pokażę tutaj, że każdą decyzję podejmujesz sobie w ten sposób lub w ten sposób. I to zmienia sposób, jak przechodzisz całą grę i do tego zmienia się potem jeszcze twoje mechaniki walki i tyle.
Aha, i czyli to od razu pokazuje, tak. Mhm.
Ale dobra, to nie będę jeszcze pokazywał całego.
Okej. Zajebiste, zajebiste.
Nie będę pokazywał całego, bo, bo, bo nie można.
Mhm.
Bo nie można, ale oczekujcie, że żyje, se żyje i ma się dobrze cały czas.
Także co? Oczekujcie.
O, ja...
Oksajo jajo, no, o tu wyjaśnienie, proszę bardzo.
O, dziękujemy, <laughs> ty, matematyka.
Układ wspólny, to jest, to jest mem, dziękuję.
Pale, pa jaki...
<laughs>
Pamiętajcie, patrz jaki mądry kolega. Zero kilobajtów tutaj Ula użyła, bo użyła Wi-Fi.
Co? Mhm.
Jeżeli teraz oglądacie Overwatcha, to sprawdźcie, czy nie jesteście może na pakiecie.
Właśnie, na transmisji wam zżera.
Przełączcie się na Wi-Fi i wam zżera.
Przełączcie.
Trzeba na telefonach przełączyć.
Ale jesteśmy pomocni.
No widzisz, uczą i bawią, zobacz.
No.
<laughs> No widzisz.
<laughs>
Tomek by wam tak nigdy nie powiedział, a my powiedzieliśmy, zobacz, no.
No. Kiedy przedstawiamy memy z virtus pro, jestem najlepszą ekipą w Polsce.
O właśnie, to jest dobre pytanko. Czy oglądasz Blok Ekipę, ty?
Wiesz co, już teraz nie.
Ja ich miałem tak, że długo ich oglądałem, teraz już mi się męczę, teraz już...
Kiedyś oglądałem, ale teraz już nie jakoś.
Ale każdy filmik ponad milion robi.
W sensie czasem Space on Vlogi obejrzę jeszcze, tak, bo są takie kruciaki, nie?
Space on vlożki są, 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 są.
Jest spoko, ale...
O fladze był dobry vlog, na przykład, jaki używać, no.
Mm.
Nie zgodzę się.
Nie zgodzę się, gówno burza start.
No, dwa lajki tylko.
Nie, no trzy komentarze zdobył.
<laughs> No, no.
Otóż nie tym razem, coś nie pykło.
Coś nie pykło. Wstawaj, zesrałeś się. No to taka. Garnij, hajsownicy, nowy urokliwy szablon.
Hajsownicy... Że co, że nowy szablon ktoś próbuje zrobić, czy jak to działa?
Że chcą ukraść, że przygarnij a, i że lubi, jak jest nowy szablon.
A, no, słodkie jakieś szablony.
A pa, ten napisał daj ten szablon please i dostał bana, ty zobacz.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak to działa. O Jezu, dobra, no.
Dom znowu to samo.
Boże.
Nowy dom, dom tiktokerów, Hoshi, tak.
Nowy dom, nowa ekipa, dom tiktokerów. A to rozmawialiśmy o tym, no. Rozmawialiśmy.
Ja nie widziałem tego filmu, widziałem tą miniaturkę, ale nie widziałem tego jeszcze.
No nie, no to sobie zobacz.
Ale no może nie teraz, nie, nie, nie chyba nie chcecie.
No nie, no to... Nie, chyba. A to bardziej historycznie. A to taki nawet...
Mój siedmioletni czekający na ogłoszenie, no, no.
No taki historyczny mam.
Smuteczek, łezka, no.
Taki smuteczek, łezka jest. Szkoda, że nie było tej z Lola łezki. Chociaż chyba, że to jest ta kolorowana.
To jest chyba ta z Lola, no.
To jest ta łezeczka?
Mhm, mhm, tak.
No to tak śmieszne nawet.
Śmieszne.
Takie nawet nie śmieszne, a nawet troszkę poważne, takie z morałem takie, takie edukacyjne.
Takie tak. Tak.
Są, uczy i bawi ten mem. Taki dobry mem.
A w ogóle memy z Baby Yodą widziałeś, nie wiem czy to będzie, to wkleję tutaj, muszę na telefonie zobaczyć.
No, paka.
Zaskoczyliśmy, zaskoczyliśmy pełne koło memów yy, Zobacz, pamiętasz, były memy na początku takie, teraz są z Baby Yodą, ten jest Keanu Reeves i jest, były też Keanu Reeves teraz.
Ta? To prawda, to prawda.
Był początek i koniec, zatoczyliśmy pełne koło memów.
Dziesiąta, pełna dekada, pełna dekada memów poszła, to jest bardzo ważne.
Dokładnie.
A głosowałeś na tym plebiscycie, robił na mema roku?
I aż...
Ro-, mema dekady robił Grandej?
To...
Głosowanie jest całe, no, na mema roku.
A robi, robi zawsze, tak, ale nie głosowałem jeszcze.
A teraz jest na, deka-, na mema dekady jest całe głosowanie, no więc no, ważne, ważne rzeczy są.
A no tak, no. Cześć mamo, czytałeś już moją książkę? Jak to projekt Szczur cię bardziej interesuje?
No, no właśnie, a i co?
No to...
To proszę się cofnąć, proszę do odcinka dalej, sobie zobaczycie projekt Szczur.
No. Tak.
Tak o, i proszę się już tu nie śmieszkować, bo to memów było bardzo dużo z tym, a to żyje i ma się dobrze. No znowu F, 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 Virtus Pro.
Virtus Pro, P S F, no. Virtus Pront.
<laughs> A to jakaś całkiem nowa drużyna jest, tak?
Pronet.
Aha.
Pront.
A, bo jest chyba cały nowy skład bez Polaków w ogóle.
No tak. A, to już Pasza nie gra.
Nie gra, <laughs> Pasza, nie Pasza.
A, już myślałem, że...
Nie.
<laughs> To ja się na tych czasach zatrzymałem, nie? To X D.
Nie, nie, Pasza nie gra.
<laughs>
<laughs> Pasza już nie gra. A to zabawne, bo w ogóle Virtus Pro to jest rosyjska organizacja, się zawsze jakoś tym spuszczali wszyscy, nie?
Tak. Jeszcze no jak możesz nie płakać podczas oglądania Titanica, czy w ogóle płakałeś ja. No i Virtus Pro F.
No, F, tu klika i salutuje, Żabson.
No to
Nie wolno tak zmieniać flagi Polski, nie wolno flagę Polski naklejać żadnego loga. Czy to jest logo Tyskie, czy Virtus Pro, to nie wchodzi.
tak. A można robić taką winietę dookoła?
Nie wiem.
A, to jeszcze hashtag jest wrzucony, <laughs> to już w ogóle.
Nie. Jeszcze hashtag wrzucony, to halo.
<laughs>
Obejrzyjcie sobie Space on Vloga, to wam powie, czy wolno, czy nie wolno, nie? Od razu. Śmieszne.
O, i to, o, widzisz, ja właśnie to, to jest prawdziwa drużyna.
O.
Ja się na tym zatrzymałem jeszcze.
O no, to, to ty... <laughs> Okej. To jeszcze Taz miał włosy, ty.
Tak.
<laughs> To jak Gimper, kiedy miał włosy jeszcze, nie? Szablon z Baby Yodą muskularnym Gimperem oraz Versus, szablon z Baby Shrekiem.
To się chyba nie przyjął, bo nie było żadnych z Baby Shrekiem.
Nie było, jakoś nie, nie siadło specjalnie.
Ale
Ze Shrekiem były inne śmieszne memy i były w zeszłym roku.
tam kolejne bagiety, na przykład.
No. <laughs> Dawaj w dół, bo to było niżej.
Eee.
Zastanawiało cię kiedyś, dlaczego Darwin sobie lubi Blancika wy kurwa skręcić.
<laughs> Co? Tak? Kręcić czterysta dwadzieścia. Ale ja kochałem te memy kiedyś, tak.
Te memy były swego czasu były rewelacyjne.
Tak.
Ale zawsze jak dobrze ktoś przypomni taką perełeczkę.
To jest nadal śmieszne.
Masz coś takiego, że lubisz czasami wrócić sobie do tych starych jeszcze M L G czy coś takiego? Pingu na przykład, czy coś takiego.
Tak, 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 to jakieś stare memy strasznie, no.
Były takie stare memaski. Czasami tak, ale to, to nigdy nie trwa długo.
Ale to się ogląda z taką łezką w okach, taką, no.
Łezką takie chlip, chlip. Używając słuchawek.
Ten telefon ludzi dookoła. A, że y, dziwnie wygląda, jak nie masz telefonu i gadasz sam do siebie.
Gadasz sam do siebie.
Ja za...
Ja zawsze jestem w samochodzie pier... Tak na głos.
Tak, a ja zawsze jak nagadam na słuchawkach, to biorę tą słuchawkę tak, że patrzcie, rozmawiam przez telefon.
A, rozmawia. Nie, to ja w samochodzie jak zawsze jak debil, bo siedzę i rozmawiam, na przykład patrzę się na kogoś, ktoś stoi na przykład na, na, w korku se stoisz na światło, patrzę na kogoś i tam a, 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 i ludzie myślą, że <laughs> jakby, ale to zawsze zabawne akurat, nie?
Hmm? <laughs>
Pora już iść. Czy byłem dobrym teamem?
Już iść.
Nie, powiedziałem, że no niespecjalnie był najlepszym, ty.
Nie. No nie był teraz. No może kiedyś faktycznie z tym starym składem jeszcze tak ten.
Wcale, no to tam z jakimś dwa tysiące piętnastym roku, czy szesnastym, kiedy oni grali.
No.
Całe Jasło, my też pozdrawiamy całe Jasło.
Gdzie? A tam, no.
Tam jest Jasło.
Pozdrawiamy całe Jasło.
Tam miejscowość Jasło. Ile razy mam ci powtarzać? Gothic. Widziałeś tego Gothica zremasterowanego?
Tak, widziałem.
Ty lubisz Gothiki w ogóle? To mogę powiedzieć coś niepopularnego.
Tak, w sensie, no to jest tak... Co?
<laughs> Nie lubię Gotików powód.
Nie? W sensie, nie wiem, to jest taka gra bardzo nostalgiczna dla mnie i dlatego myślę, że to lubię, nie?
Tak? Ja mam tak, że jak kupiłem Gothica, to miałem takiego starego kompa, Celerona czterysta jeszcze i pamiętam, że miałem Gothica jeszcze w pudełkowej wersji, bo go do dzisiaj go mam, stary, w pudełkowej wersji.
Mhm. Nie, no. Tak, ja też miałem w pudełkowej wersji, z jakąś gazetką to kupiłem chyba wtedy.
No, a nie, to ja kupiłem, nie, normalnie, tam chyba za stówkę wtedy to było, więc to, to wtedy to było jakieś trzysta milionów na nasze dzisiejsze.
A. Okej.
Nie pamiętam, kupiłem tę grę i zagrałem i wyszedłem tam początek, coś.
Mm?
Jak tylko wybiegłem i się załadowało mi większa część mapy, to mi gra cała zaczęła klatkować i ścinać i już nigdy w to nie grałem, nie?
Mhm.
Więc potem się obraziłem na Gothica.
Nie, ja grałem, w sensie mój ziomek grał w to i mówię, kurde, no on gra, to ja nie będę grał i se też grałem, żeby rozumieć wszystko, tylko tam mnie strasznie wkurzało ten system walki, wszystko, ale no...
Ty, no, co, gorszy nie będziesz, nie? Ten walki jest głupia była tam, no.
Uczniowie są zwolnieni z lekcji, jeśli nauczyciel nie przyjdzie w ciągu piętnastu minut, nauczyciel po czternastu minutach i pięćdziesięciu dziewięciu tylko Halloween.
Eluwina. Ale patrzcie, bierzcie przykład tu z kolegi, super daje. Jak Tomek robi śmieszne miłego dzionka, czy serwus, czy...
Super, no. Posty. Ale te memy z tymi statusami są śmieszne.
To są akurat śmieszne z memy ze statusami, to prawda.
To shit o nie, to tak.
<laughs> A ile on się w końcu nacieszył?
dziewięćdziesiąt dni chyba, wczoraj widziałem jakiś pościg, było dziewięćdziesiąt dni na wolności.
dziewięćdziesiąt dni? O kurde, ty Zbyniu na wolności.
No, murem za stonogą.
Ale zdążył ten... Murem, jesteś murem za stonogą, za, wiesie, za Zbysiem jesteś?
No.
Myślisz, że Zbyniu powinien być na wolności, czy nie? Uwolnić Zbynia, pozdrowienia do więzienia, Zbyniu, no.
Oczywiście. Uwolnić.
Tam z trybun krzykniemy, nie? Ja płacę telefon.
Ja po telefonu, babcia ze mną w kolejce. A że o, to jest tak, że tak, a teraz jest ten, jest odwrotnie.
Ale patrz, jaka to ładna, jak rozmawialiśmy o paraleli memów, to zobacz, na pierwszym było, że ja kiedy patrzę, że babcia płaci nowym iPhone'em, a teraz, no, na odwrót, takie.
To tam to było antymemem, tak?
I zobacz, ziomek jest wschodząca gwiazda, Kacper.
Tak to się nazywa.
To prawie już masz piętnaście tysięcy, jedna...
No, takiego mema wstawię. Yy...
piętnaście procent masz już do hashtagu Kamil. Przypominamy, konkurs trwa.
O, no, tak.
Może wam się uda zdobyć na którymś z memków, nie wiemy.
Gimper życie na pełnej kurwie.
Bóg homowiczyzna. <laughs> Pan Paweł, Bożeż ty mój.
I pan Paweł. Ej, jakiego mema teraz by trzeba wskrzesić starego jeszcze?
<laughs> Starego?
Co tam jeszcze było?
No jestem hardcorem, nie było wskrzeszane jeszcze.
Dajesz malina, jestem hardcore. Nie było?
Nie wiem, czy było.
Nie wiem, wiem.
Yy, no było ten, ale urwie, ty, ale urwał.
Chyba nie. Tak, ale to było.
Yy, było, poczekaj jeszcze.
To jest z miksa YouTube'a, trzeba kiedyś obejrzeć i coś...
Ten na wieży, coś tam, babkę na, na wieży, to było stare.
Babkę zapina na wieży, to też było, no.
Co jeszcze było z takich staroci?
Eee,
Te z C S-em przeróbki były wszystkie.
z C S-em były jakieś reklam, były parodie.
Były. Pasztet, zajebisty pasztet był.
Ale nie, no to są takie klasyki, no.
No było takie, tak, ale pan Paweł jest takim klasyczkiem polskim.
Jest chyba, no, najbardziej.
No ja nie, ja myślę, że najbardziej jest chyba ten, jestem hardcorem. Chyba jest większy.
Chyba jestem hardcorem, no.
Jest większym, większym klasyczkiem.
Tak.
Kiedy otwierasz drzwi. A to było w zeszłym tygodniu, ty szesnastego grudnia.
Widok klasyczny.
A nie, to świeże.
Tak, nie. To dwa dni temu.
czternaście tysięcy, dwa dni temu.
No i pośledzone dzieci, no.
No okej, kocham cię, Freeze.
Widać.
My też cię kochamy, Freeze. Co robi luz? Pokażę nasze des- najbardziej desperackie pragnienie.
Pragnienia. No i Tomek w końcu jest taki, bo książkę napisał, a wy możecie ją przeczytać.
No. Dokładnie. Jeden dzień nie jesz fast foodów i zobacz, jak wyglądasz, no.
No właśnie tak, to jest kiedy, nie, kiedy przez dwadzieścia cztery godziny nie jesz maczka.
Odmu- <laughs> To prawie nikt tego nie umie zrobić, ale tak. Ale, ale, ale Tomkowi się udało i zobaczcie, jak wygląda. A wy co? Codziennie maczek jest jedzony pewnie, nie?
No.
Czy inny, no.
My też widać.
O tak, o. Maczki są robione.
No i co, smacznie jakie jakość życia?
Ja, ja dobrze.
<laughs> Super, ja też jestem zadowolony.
<laughs> Elegancko. Ja nie mam problemu na przykład, nie?
<laughs>
Przypominam, że występowałem w programie Jem Więcej. O sześć lajków. Ty jak się...
No i znowu masz sześć lajków, znowu tylko książkę i nie dostał bana.
I nie dostaję bana, ty.
Widzicie, jaki jest sposób?
Ta.
Oszukaliśmy system właśnie.
Trzeba myśleć, a nie, wiesz, kombinować, nie wiadomo. Tato, dlaczego mój brat nazywa się Włosy? Ponieważ to jest zamknięty etap w moim życiu. Spoko, tato, nie ma sprawy, projekt Szczur.
No i projekt Szczur żyje, widzieliście dzisiaj.
Proszę, dwadzieścia dwa tysiące i ty se myślałeś.
To na flecie ktoś gra sobie.
A ładnie gra na tym flecie.
No.
I jeszcze się pałek wykluczował elegancko.
Tak, ale myślałem, że będzie taka upośledzona wersja tego, to by było śmieszniejsze.
No nie, to było śmieszniejsze. Zrób kumplu, jak on się nazywa? Pokaż, jak chłopak nazywa tam. Jak autor. Kasper, weź zrób taką upo- upośledzoną wersję.
Kasper, tak. Taką upośledzoną. Taka shitty flute.
Jakbyś był tak dobry. Jakby ci się udało, to by było super. Więc wyślij, Tomek będzie się śmiał głośno w następnym odcinku.
<laughs> Tak.
Bez daty z wiadomych przyczyn.
Co on tam zrobi? Tam ostatnio na YouTube też wyskakują jakiś kanał mi wyskakiwał. Lot z Warszawy.
Typa, ziombel se leci.
A co jakbym zrobił tak w pasażerskim?
Chyba. No to by nas trochę zassało, bo tak...
<laughs> No co to za Tomek tutaj?
I po wszystkim będzie. O, to jak rozmawialiśmy o starych memach.
Tak. Smoke weed.
Tak.
No i widzisz, dekada się skończyła i to się tak reaktywuje i to, to jest takie, no.
No, te memy po dziesięciu latach. To jest jak z modą, wracasz, wiesz, do pewnych starych, kurde, trendów i to, to tak leci.
Tak, tak, tak. On tu robi skillsy jakieś.
Hashtag skillsy.
Z trzynastego, co ty zrobisz?
I taki apel do ludzi, którzy postanawiają nagrywać filmiki na hajsy właśnie pod tym hashtagiem, gdzie na przykład
A no, ty Kamil. Nożykiem. Umiesz tak?
Nie. Ja bym sobie pociął paluchy od razu, ty,
nożami motylkowymi
Pewnie też.
sto procent.
chcą pokazać skille, które
Ja się potrafię, ty zobacz, patrz, mam tu jeszcze rany, mi się jeszcze goi, o tutaj. Stary, wiesz, jak jest to zaciąłem?
Pomidora kroiłeś pewnie.
Nie, zupełnie. Próbowałem włożyć do, segregujemy śmieci, nie?
Mhm.
I żona moja położyła taki karton na górze, ja chciałem włożyć taką metalową puszkę i ona miała tą przykrywkę otwartą, nie?
No.
I próbowałem wcisnąć, ale był ten karton, nie wcisnąłem, przeorałem sobie tak tutaj, przeciąłem, człowieku, zacząłem broczyć jak świnia krwią.
Aha. Aha. No to widzisz, to myślę, że nadajesz się do tego, żeby ten...
Mówię, no. To ja w sam raz mógłbym nożem kręcić, sto procent, żebym nie miał ręki.
<laughs> To już chyba były te filmiki.
To co by? Dobra, Rula, ty wiesz co jeszcze nie było?
Ty, czego nie było jeszcze?
Nie było końca Overwatcha, ty, więc y, tak o.
Ej, w sumie no nie było, także możemy to teraz zrobić.
To zapraszamy do projektu Szczur.
Do kupowania książki i zapraszamy do lajkowania wszystkich postów na hajsach, bo może ktoś wbije sto ka i będzie miał hashtag Kamil.
Eee, tak. Ka- hashtag Kamil to jest cel na ten tydzień, więc y, uczyńcie komuś prezent świąteczny, uczyńcie go Kamilem.
Także tak.
Niech Kamil zagości w waszych domach również.
Dokładnie.
E, I przypominamy, jutro godzina dwunasta, wielkie wydarzenie.
Tak, jutro dwunasta, duży film na kanale, także oglądajcie, czekajcie i Tomek?
Dobra, jak Tomek kończy materiały? Też boom?
Nie, kończy jak, jakoś śmiesznie, zawsze.
Nie, jak on... Jak śmiesznie. Dobra, to chodź, to chodź zrobimy tak, wyjdziemy i tak wywalimy krzesło i tak, że jak nie uciekamy.
E, dobra.
Tak, trzy, cztery.
Dobra.